Iron Man zmierzył się z większą liczbą złoczyńców niż ktokolwiek inny w MCU. Zobaczmy więc trzech najpotężniejszych, z którymi przyszło mu walczyć. Miejsce trzecie, Ultron. Ultron był jednym z najgroźniejszych przeciwników w MCU, bo jego ciało było zbudowane z vibranium. Iron Man musiał połączyć siły z Thorem i Visionem, żeby go pokonać. Poza tym, trudno go zabić, bo jest sztuczną inteligencją. Nie da się po prostu wykasować jego danych z sieci. To znaczy, że nieważne ile razy go pokonasz, zawsze może wrócić w nowym ciele. Miejsce drugie. Ebony Maw. Ebony Maw to jedno z najpotężniejszych dzieci Thanosa. Ma zdolności telekinetyczne, a wszyscy wiemy, że złoczyńcy z mocami telekinezy są niezwykle niebezpieczni. Nawet Doktor Strange miał z nim problemy, ale na szczęście ten młody chłopak naoglądał się więcej filmów. No i w końcu miejsce pierwsze, Thanos. Thanos jako jedyny pokonał Iron Mana. Prawie go zabił i był w stanie zmiażdżyć ciało Visiona z vibranium gołymi rękami. To pokazuje, jak niesamowicie potężny jest Thanos.